Siemanko ludzie, ja jestem Rafałczu i witam was w kolejnym odcinku.
Co byś wolał?
W dzisiejszym odcinku po raz kolejny postanowiłem, że odpowiemy sobie na kilka trudnych pytań z serii Zaczynajmy.
Co byś wolał? Co byś wolał? Co byś wolał?
Zawsze znać właściwą odpowiedź, czy może zawsze mieć szczęście? Wolałbym zawsze znać prawdziwą odpowiedź. Dzisiaj ogólnie odcinek co byś wolał, ale bez zbędnego gadania, bez za dużo, żebyśmy za dużo tutaj powiedzmy nie analizowali i tak dalej, po prostu lecimy ciągiem.
Co byś wolał?
Być niesamowicie utalentowanym w czymś bezużytecznym, czy może być przeciętnie utalentowanym w czymś użytecznym? Wolałbym opcję numer 1.
Co byś wolał?
Jeść tylko pizzę do końca życia, czy może jeść tylko taco do końca życia? Opcja numer 1, zdecydowanie.
Co byś wolał?
Zawsze być tym, który wygada się o przyjęciu niespodziance, czy może zawsze być tym, który jest zaskoczony przyjęciem niespodzianką, nawet gdy o nim nie wie. Opcja numer 2, bo ja nigdy nie potrafię udawać zaskoczenia.
Co byś wolał?
Zawsze być tym, który rozpoczyna bitwę na jedzenie na imprezie, czy może zawsze być tym pierwszym trafionym w bitwie na imprezie, bo to no coś tam, coś tam. Opcja numer 1, zdecydowanie. Nie chciałbym dostawać hamburgerem czy czymś tam, tak?
Co byś wolał?
Zawsze być tym, który coś rozbija na imprezie, czy może zawsze być tym, który musi naprawiać to, co się zepsuło na imprezie. No to opcja numer 1, chyba, weźmy.
Co byś wolał?
Musieć nosić nadmuchiwany kostium na każdą imprezę, musieć nosić kostium z maską zakrywającą całą twarz na każdą imprezę. Opcja numer 1, zdecydowanie.
Co byś wolał?
Mieć żenujące zdjęcie z każdej imprezy, które stanie się wiralem, nigdy nie być na żadnych zdjęciach z imprezy. No to opcja numer 1.
Co byś wolał?
Musieć śpiewać wszystko, co mówisz na imprezie, musieć szeptać wszystko, co mówisz na imprezie. Opcja numer 2 byłaby ciężka, dlatego opcja numer 1. Wolałbym śpiewać wspaniale.
Co byś wolał?
Mieć charakterystyczny ruch taneczny, który wszyscy kochają, mieć charakterystyczną frazę, którą wszyscy powtarzają. No to opcja numer 1. Wolałbym, żeby każdy tańczył tak jak ja.
Co byś wolał?
Zawsze mieć idealny sposób na rozpoczęcie rozmowy na imprezie, zawsze mieć idealny sposób na zakończenie rozmowy na imprezie. Opcja numer 1. Myślę, że od tego jest impreza, żeby rozmawiać, tak?
Co byś wolał?
Zawsze być tym, który jest proszony o rady na imprezach, zawsze być tym, który udziela niechcianych rad na imprezach. Opcja numer 1, tak samo. Dzisiaj widzę, że same opcje numer 1.
Co byś wolał?
Zawsze być szczęśliwym, ale nieświadomym. Być zawsze świadomym, ale smutnym. Opcja numer 1? Chyba.
Co byś wolał?
Być wspaniałym tancerzem, ale okropnym śpiewakiem. Być wspaniałym śpiewakiem, ale okropnym tancerzem. Opcja numer 2. Wolałbym mniej tańczyć, więcej śpiewać.
Co byś wolał?
Żyć w świecie z ciągłym dniem, czy może żyć w świecie z ciągłą nocą? No to zdecydowanie opcja numer 1. Wolę dzień, słonko, piękne chmurki.
Co byś wolał?
Być zapamiętanym jako organizator najlepszych imprez, być zapamiętanym jako najlepszy gość na imprezach. Opcja numer 2, bo więcej osób by mnie zapraszało, a ja nie musiałbym organizować.
Co byś wolał?
Móc teleportować się między imprezami, ale zawsze przybywasz 5 minut przed ich końcem, czy może móc zostać na imprezie Tak długo jak chcesz, ale nigdy nie możesz wyjść, gdy już przyjdziesz. No to dobra, opcja numer 2. Chyba.
Co byś wolał?
Zawsze być tym, który jest proszony o rady miłosne na imprezach, czy może zawsze być tym, który jest proszony o rady zawodowe na imprezach? No dobra. 2. Chyba. Niech będzie.
Co byś wolał?
Móc sprawić, że każdy mówi prawdę na imprezie. Móc sprawić, że każdy wierzy w twoje kłamstwa na imprezie. I 1? Chyba.
Co byś wolał?
Móc sprawić, że każdy się w tobie zakocha na imprezie, ale tylko do jej końca. Móc sprawić, że każdy cię znienawidzi na imprezie, ale zapomni o tym następnego dnia. No to chyba opcja numer 1. Mniej szkodliwe dla mnie.
Co byś wolał?
Móc rozmawiać z gołębiami, móc kontrolować wiewiórki. Okej, opcja numer 1.
Co byś wolał?
Sprawić, że każda poznana osoba natychmiast o tobie zapomina. Sprawić, że każda poznana osoba myśli, że jesteś kimś innym. Okej, opcja numer 2.
Co byś wolał?
Móc perfekcyjnie naśladować głos dowolnego celebryty. Móc perfekcyjnie naśladować ruchy taneczne dowolnego celebryty. Dobra, weźmy numer 2. Bym tańcował.
Co byś wolał?
Przypadkowo uruchomić alarm przeciwpożarowy, czy może przypadkowo zamknąć się poza imprezą. Okej, opcja numer 1. <laughs> Chyba.
Co byś wolał?
Utknąć w windzie ze swoim byłym, utknąć w korku obok irytującego sąsiada. To chyba jeden wolałbym.
Co byś wolał?
Zrezygnować z czekolady na zawsze, zrezygnować z sera na zawsze. Oj, to zdecydowanie opcja numer 1, bo ja wpieprzam <laughs> dużo sera.
Co byś wolał?
Być znanym z okropnego gustu muzycznego, ale zawsze móc kontrolować playlistę. Mieć świetny gust muzyczny, ale nigdy nie móc wybierać muzyki. No to opcja numer 1 zdecydowanie, tak? Niech słuchają.
Co byś wolał?
Móc natychmiast opanować każdą umiejętność, móc przewidzieć przyszłość ze 100% dokładnością. Opcja numer 1? Chyba?
Co byś wolał?
Być fantastycznym w każdej grze alkoholowej, być odpornym na kaca. Oj, to zdecydowanie opcja numer 2.
Co byś wolał?
Zawsze być osobą robiącą zdjęcia na imprezach, zawsze być osobą psującą zdjęcia na imprezach. Okej, opcja <laughs> numer 2. Niech będzie.
Co byś wolał?
Mieć ekstremalne szczęście, mieć zdolność sprawiania, że każdy się w tobie zakocha. I opcja numer 1.
Co byś wolał?
Móc sprawić, że każdy napój smakuje niesamowicie. Móc sprawić, że każde jedzenie smakuje niesamowicie. No to opcja numer 2.
Co byś wolał?
Móc sprawić, że każdy wyjawi swoją sympatię na imprezie. Móc sprawić, że każdy wyjawi swój największy lęk na imprezie. Okej, nie róbmy nieprzyjemności. Opcja numer 1 niech będzie.
Co byś wolał?
Być na zawsze uwięzionym w pętli czasowej swojego najbardziej żenującego momentu. Mieć swój najbardziej żenujący moment pokazany w telewizji krajowej. YOLO. To opcja numer 2.
Co byś wolał?
Móc oddychać pod wodą, ale tylko w basenach. Móc latać, ale tylko w pomieszczeniach.
No to niech będzie opcja numer 2. Chyba.
Co byś wolał?
Zawsze mieć piosenkę, która nie wychodzi ci z głowy, zawsze mieć swędzenie, którego nie możesz podrapać. Zdecydowanie opcja numer 1. Nie chciałbym, żeby mnie swędziało.
Co byś wolał?
Utknąć na nudnej imprezie na 24 godziny, przegapić najlepszą imprezę roku. No to opcja numer 1. Najwyżej bym się ponudził.
Co byś wolał?
Zawsze być tym, który przedstawia ludzi sobie na imprezach, zawsze być tym, który zapomina imion ludzi na imprezach. No to <laughs> opcja numer 1, bo ja zapominam ludzi na imprezach. Nieważne.
Co byś wolał?
Musieć nosić śmieszny kostium na każdą imprezę, musisz mówić rymami przez całą imprezę. Śmieszny kostium, jej!
Co byś wolał?
Być śledzonym przez ekipę dokumentalną 24/7, nigdy więcej nie móc robić zdjęć ani nagrywać wideo. Kurde, to opcja numer 1? Chyba.
Co byś wolał?
Musieć nosić plakietkę z imieniem na każdą imprezę, ale zawsze jest na niej złe imię. Musieć przedstawiać się każdej osobie na imprezie, ale zawsze zapomnieć własnego imienia. No to opcja numer 1. Byłbym Wojciechem.
Co byś wolał?
Przypadkowo wysłać wiadomość przeznaczoną dla swojej sympatii do szefa. Przypadkowo wysłać wiadomość przeznaczoną dla szefa do swojej sympatii. Okej. Opcja numer 2.
Co byś wolał?
Podróżować po świecie za darmo, mieć darmowy dom gdziekolwiek na świecie. Ojej, no to kurde. Opcja numer 2.
Co byś wolał?
Móc natychmiast opanować każdą umiejętność, ale zapomnieć ją po 24 godzinach, czy może być naturalnie utalentowanym we wszystkim, ale nigdy nie osiągnąć prawdziwego mistrzostwa. No to opcja numer 1.
Co byś wolał?
Zawsze spóźniać się 10 minut, zawsze przychodzić 20 minut za wcześnie. Okej, opcja numer 2. Co by się nie spóźniać. A już mnie gardło boli. O. Dobrze, przyjaciele, mam nadzieję, że taki ekspresowy odcinek, bez tłumaczenia, bez zbędnego gadania, co byś wolał, wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę, komentarz dla statystyk, jeżeli jeszcze tego nie robisz, oczywiście też subskrybuj. Tak miało być, że jeżeli tego nie robisz, to subskrybuj. No i cóż, trzymajcie się, cześć, do następnego razu i pa, pa. To.